Proszę Państwa, jesteśmy w Warszawie na ulicy Nowowiejskiej. Tu jest szpital psychiatryczny i zgodnie z tym, co mówił pan MM, czyli Maciej Maciak z kanału Musisz to wiedzieć, zamknęli tu mojego kolegę Andrzeja Sławomira Zakrzewskiego. No właśnie, dowiadywałem się tam, stanąłem tam, chciałem nagrywać, ale przegoniła mnie ochrona. Nie wiem, o co tu chodzi, ale jak ja wychodziłem i chciałem, to przymierzam się do nagrania, podeszła do mnie pewna osoba, nie będę mówił kto, ani kobieta, ani mężczyzna, żeby nie było jakichś związków, żeby ktoś nie miał przykrości. I żeśmy stanęli z boku, tylko prosiła, żeby w ogóle nie nagrywać tego, ani dźwiękiem, ani obrazkiem. No i pyta się, o co chodzi, że ja nagrywam, nie? Bo ona ma tu dużo do powiedzenia, tylko że nie chce być nagrywana. Więc, ale nie dała, ani nie wzięła, znaczy nie dała sama numeru telefonu do siebie, nic powiedziała, tylko spytała się, na jakim kanale, więc powiedziałem Artur Kowalski, może podrąży do odezwie, więc ona powiedziała, że będzie czas, to się odezwie, że tu są w ogóle dziwne rzeczy. I więc pytałem się o Sławka Zakrzewskiego, co Andrzeja zresztą, więc powiedziała, że nie zna nazwisk, ale widziała, że właśnie w zeszłym tygodniu, w sobotę, w niedzielę, ale jeszcze w poprzednim był taki, owszem, był właśnie przywieziony właśnie taka osoba, tak jak właśnie mówiłem o mniej więcej jak wygląda, ale była w kaftanie bezpieczeństwa, tak, ale mniej więcej by się zgadzało wzrost, tusza, oczy, włosy siwe, szpakowate i ten. No i ta osoba powiedziała, że no, ten człowiek walczył i nie chciał ani jeść, ani nic, nie chciał dać w ogóle żadnego jedzenia, żeby nie protestował, że to jest chamstwo, że to jest polityczne, a nie żadne wariactwo, więc nie wiem, o co to chodzi. Możliwe że właśnie, że Sławomira, bo Sławomir jest walecznym człowiekiem i więc bardzo walecznym, ale 2 dni później przyjechali funkcjonariusze w kaskach białych i w ogóle wojskowi z napisem SWAT, SWAT. Nie, pierwszy raz słyszę o takiej służbie. Będę musiał zajrzeć do internetu, co to znaczy. No ale w każdym razie ta osoba zna angielski, a oni w ogóle mówili po angielsku, zresztą, żeby było śmiesznie. Ja myślałem, że po hebrajsku, a nie po angielsku. I coś mówili o jakimś więzieniu Quanta? Mario? Quanta? Quanta? Coś Quanta, <laughs> że będą po kolei wywozić właśnie takich wariatów do Quanta Mario? Quanta? Quanta? Quanta coś tam. No właśnie, to dziwne. No rzeczywiście, panie Macieju, ma pan dobre wiadomości. No ja tego nie mogę niestety potwierdzić, bo nie wiem jak, ale będę próbował będę, no niedobrze, niedobrze, jak będą nas powoli wywozić gdzieś tam i będą nas tam trzymać i nie wiadomo, co będą chcieli. No wiadomo, tam za pomocą różnych specyfików chemicznych mogą dokonać przeróżnych rzeczy i to różnie może się skończyć i rzeczywiście wtedy możemy się przeróżnie zachowywać, całkiem nie tak, jakbyśmy chcieli. Także no, niepokojące wiadomości, niepokojące wiadomości. Niemniej ja tego nie odpuszczę, będę drążył temat, bo to jest bardzo ciekawy, bardzo niebezpieczny dla nas wszystkich. Także panie Macieju, szacunek dla pana, dla pańskich informatorów. Chętnie bym się dowiedział, co dalej w tym temacie, bo szkoda mi mojego kolegi. No, także ja jestem bardzo zmartwiony tym, bo to byłoby początek już bardzo niedobrych historii, jeżeli by to się okazało prawdą. Ja jestem z natury niewierny, znaczy wierny, jestem wierny, ale niewierzący, więc jestem bardzo ostrożny, jestem nieufny wszelkim wiadomościom różnym. Także nie do końca wierzyłem panu Maciejowi, ale tu widzę, że jest więcej niż ziarenko prawdy. Więc panie Macieju, szacun dla pana i tak mówię, pana kolegów z tych gazet różnych, Gazety Wyborczej przede wszystkim, bo to pan się opiera na Gazecie Wyborczej, tak? I tam jeszcze, nie pamiętam, tam czegoś tam jeszcze, TVN, nie, coś się, bo tam pan współpracuje z tym TVN-em, czy współpracował, nie pamiętam, ale nigdy, zresztą, nigdy, tak jak mówię, ja nie mam zaufania do nikogo i do niczego, w związku z tym nie wiem, czy pan dalej jeszcze współpracuje, czy oficjalnie, czy nieoficjalnie, jeżeli, no to rzeczywiście wszystko jest możliwe. Pozdrawiam panie Macieju, pozdrawiam. Do usłyszenia.